Który film wyjdzie z statuetką?
Jakbym wiedział, to bym obstawił u bookmacherów. Myślę, że Tarantino ma dosyć duże szanse.
Czyli w tym roku byłaby to laurka dla Hollywood, czyli film, który gdzieś tam łapie te wszystkie elementy.
Tak, tak. Tak, i jakaś taka nostalgia historyczna, retro, która jest, która jest chwytliwa.
Mhm.
Myślę, że Tarantino też już się doszedł do takiego momentu, kiedy jest postrzegany nie jako ten taki buntownik, tylko ktoś, kto jest już wewnątrz kręgu. Według tego, co zapowiadał, no to jest jego przedostatni film, bo kiedyś mówił, że nakręci tylko dziesięć filmów.
Tak, tak, tak.
Czy tak się stanie, to co innego.
Dokładnie.
Myślę, że mimo wszystko, chociaż moim zdaniem nie jest to też jakaś, ale to jest prywatne zdanie, Irlandczyk ma duże szanse.
No właśnie z Irlandczykiem kwestia jest, myślę, że dość mieszana, bo często się mówi w sieci, że to będzie największy przegrany tegorocznych Oscarów. Że mimo tak dużej liczby nominacji, mimo tak dużej kampanii, która była rozciągnięta przy tym filmie, mimo że jest film Netflixa i jakby to była jego główna tam gdzieś tam strona e, marketingowa, to czy on faktycznie pozgarnia te nagrody?
Tak.
Sam Scorsese sobie trochę zepsuł sytuację e, bardzo kontrowersyjnymi komentarzami a propos komiksów i, i tego kina superbohaterskiego.
No tak, tak, oczywiście to jest racja. Z drugiej strony ja nie wiem, czy, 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 on, czy, czy to nie są zupełnie jednak inne kręgi, bo oczywiście ci, którym się strasznie naraził, bo przez komentarz na temat tak, Avengersów czy, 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 czy kina komiksowego, to, to, to jest jedna bardzo duża oczywiście grupa demograficzna, ale ci, którzy są de facto członkami Akademii, którzy głosują, no to już chyba niekoniecznie są to ludzie, którzy przynajmniej radykalnie nie zgadzają się z nim.
Mhm.
Chociaż być może tego nie mówią tak głośno, jak on powiedział jeszcze paru innych reżyserów, bo tam chyba przecież i Werner, który, czy to Herzog się wypowiedział, czy któryś z tych takich.
Mhm. Mhm.
Więc... Yy, Ale jest to pod wieloma względami taki film bardzo klasyczny, hollywoodzki, prawda? Zarówno tematycznie, bo te wszystkie gangstersko-mafijno, też lekko polityczne, ale w taki sposób, który za bardzo nie dotyka teraźniejszości.
Mhm.
No to jest du- duża tradycja tego rodzaju filmów hollywoodzkich. No jest to oczywiście nazwisko reżysera. Yy, są postacie aktorów, czyli ci, prawda, nestorzy już w tym momencie Hollywoodu i bardzo solidni aktorzy, chociaż tylko dwóch z nich zostało nominowanych w tym roku, a, a, a De Niro się nie załapał.
Mhm. Tak, tak. Nie załapał niestety.
Także, także w tym roku rzeczywiście w tej kategorii jest, jest bardzo trudno powiedzieć, co, yy, kto będzie, kto będzie wygranym.
Co zagroziło? Czyli podsumowując, najlepiej gdyby to było Parasite, a najbardziej prawdopodobnie będzie to albo Once Upon a Time in Hollywood, albo Irlandczyk.
Nie stawiałbym na to pieniędzy, <laughs> ale tak.
Ale dobrze. Myślę, że e, może ciut bardziej prostą albo pewną do oceny będzie, będą kategorie aktorskie, ponieważ przez wszystkie gale, które były do tej pory, czy to właśnie Złote Globy, czy Sagi, mamy stałą ekipę, która idzie równo i zgarnia każdą możliwą nagrodę, czyli jako aktor pierwszoplanowy jest to Phoenix, jako aktorka jest to Renée Zellweger za Judy i wśród aktorów drugoplanowych jest to Brad Pitt za e, Once Upon a Time in Hollywood i Laura Dern za Marriage Story. Czy tak zostanie? I czy tak powinno zostać?
O, no też tego nie wiem, znaczy rzeczywiście mam, mam bardzo poważne podejrzenia, że, że tak, Phoenix może dostać tego głównego Oscara, również ze względu na to, że on bardzo zarezonował chyba w bardzo szerokich masach, niezależnie od, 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 od moich zastrzeżeń co do filmu, ale na pewno.
Mhm. Bardzo. No szanse ma ogromne, to, to trzeba przyznać.
A inna sprawa, że pozostałe, pozostali kandydaci w tej kategorii, pomimo że, że to są bardzo, bardzo dobre role i na przykład Banderas uważam, że jest świetny w Pain and Glory, DiCaprio jest całkiem dobry, ale one są o wiele mniej, same role są o wiele mniej wyraziste i może troszeczkę mniej zapadają w pamięć.
Mhm. Dobra rola. Bo ta kwestia znowu, jak ma konkurować tak głośna rola e, Phoenixa z bardzo liryczną, dramatyczną rolą Adama Drivera chociażby. To jest takie znowu zestawienie nie do końca równe, mi się wydaje, w tej kategorii.
Tak, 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 tak. No ale to myślę, że co roku mielibyśmy tego rodzaju kontrasty.
Mhm.
Natomiast tutaj wyraźnie, tak medialnie, i, ale też emocjonalnie ten, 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 ten Joker wyskakuje do przodu.
Mhm.
Nawet jeżeli według adeptów sztuki aktorskiej to wcale niekoniecznie musi być najbardziej artystyczna rola, no ale, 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 ale na pewno jest najbardziej zapamiętywalna z tego, z tej, z tej, z tej grupy.
Mhm. A czy Zellweger może spotkać e, tutaj przypadek Glenn Close e, z ubiegłych lat, kiedy to nagle została mimo wszelkich obstawień wyprzedzona przez Olivię Colman? Czy ktoś tą Renę może tu nam tutaj wygryźć z tej stawki wygrywającej, czy jednak to jest taki bezpieczny strzał na najlepszą aktorkę?
Zawsze każdy, mo- znaczy może nie każdy, ale, ale jest przynajmniej parę. No, Johansson wydaje mi się nie jest jeszcze na tym etapie, no ona nie jest już oczywiście młodą, piękną aktorką, bo pokazała przynajmniej w paru filmach, niekoniecznie mainstreamowych, że, że potrafi grać i to całkiem, całkiem trudne role.
Mhm.
Natomiast ona chyba nie jest jeszcze na tym etapie, gdzie pewnego rodzaju, ale to jest też moja teoria, taki establishment hollywoodzki jest gotowy dać jej główną nagrodę w tej głównej aktorskiej.
Mhm. Przenieść ją trochę do innego nurtu.
Że, że potrzebuje jeszcze może parę lat, no i no oczywiście też fajnych filmów, takich dobrych, głębszych filmów, więc, więc ona na pewno na giełdzie może chodzić, ale, ale myślę, że Charlize Theron, którą osobiście bardzo też lubię,
Mhm.
Świetna Megyn Kelly.
Ten film, tak. I film jest, myślę, myślę, że bardzo, bardzo ważny, ale, ale też jest pewnie troszeczkę mniej taki wyraźny jako rola, jak tak, tak, ta Zellweger w Judy.
Mhm.
I, i tutaj też zresztą się przecież pojawia taki meta wątek hollywoodzki, prawda, że, że, że to jest...
Mhm. Coś, co znowu może rezonować z akademikami, to wraca.
Tak.
Ale a propos Scarlett, która też się pojawia w tym roku wyjątkowo w kategorii aktorek drugoplanowych.
Tak.
Czy Laura Dern może czuć się zagrożona, czy jednak zasłużyła po tylu latach pracy na tą statuetkę i faktycznie wyjdzie z nagrodą z tej gali?
E, no tutaj trudno powiedzieć i no nie wiem, trudno mi jest naprawdę e, wyrokować. Ja do Dern mam słabość i uważam, że to jest rzeczywiście aktorka, ale też być może przez swoje wybory na przestrzeni lat, która powinna być bardziej rozpoznawalna i bardziej znana niż jest.
Miała bardzo świadome te wybory.
Tak, tak, więc szczerze mówiąc nie wiem, czy w jakim stopniu ona w którymś momencie troszeczkę wypadła z tego obiegu pierwszoligowego, bo, bo w świecie castingów i, i obsadzania też są jakieś niepisane mody, trendy i, i, i układy, o których nie, my nawet nie mamy pojęcia.
Mhm. Czysto mainstreamowego. Mhm.
A, a Dern na pewno nigdy nie była taką aktorką, która przymilała się, czy to przemysłowi, czy to, czy to na pewno widzom.
Mhm.
Chociaż miała chociażby w zeszłym roku wspaniałą rolę, czy to już dwa lata temu praktycznie, w ostatnim Jedi, jako admirał Holdo, i to była bardzo udana rola i taka może nawet nietypowa dla niej trochę.
Mhm. Oczywiście.
Ej, więc tutaj w tej kategorii no pewnie myślę tak, że, że wyścig między tymi dwoma aktorkami jest najbardziej taki
Prawdopodobny i wyraźny.
prawdopodobny, ale, ale, ale to jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej, że, że w tym roku naprawdę bardzo trudno jest, i szczególnie jeżeli stara, ktoś się stara odrzucić te swoje takie indywidualne preferencje, to jest bardzo trudno ocenić nawet z jakąś taką dozą, nawet małą obiektywizmu, kto tu rzeczywiście wyraźnie wyskakuje przed resztę peletonu.
Mhm. Znaczy Brad Pitt doczeka się w końcu Oscara nie za produkcję, tylko faktycznie za, za grę aktorską? Czy wyjdzie ze statuetką?
No, no może on się też odgrażał przecież w paru chyba wywiadach, że prawie w ogóle nie chce już grać, tylko właśnie produkować, ewentualnie reżyserować, więc być może jest to, czy się utrzyma, czy nie w swoim postanowieniu, to jest inna sprawa, ale może to jest jedna z niewie...
Mhm. No był odpowiedzialny za Zniewolonego i wyszło mu super.
Tak, tak, tak,
No ale i rola w Once Upon a Time in Hollywood jest taka, że to nie jest taka rola, która wygląda jak na robioną pod Oscara.
tak, tak.
To jest taka bardziej delikatna chyba rola, ale jednak na tyle była wyrazista w tej swojej jakby, w tym swoim minimalizmie, że chyba, chyba ma szansę wyjść faktycznie.
Myślę, że tutaj tak, że on, on rzeczywiście, szczególnie ponownie na tle pozostałych i Ma duże szanse, bo to też to nie jest tylko sama jakość, jakkolwiek subiektywna sama w sobie, ale też trzeba patrzeć, z kim konkuruje i tutaj akurat może jest troszeczkę łatwiej niż wśród aktorek, no bo Hanks, no to wiadomo, to jest taka znana i lubiana twarz w Hollywood, ale, ale to nie jest jakaś taka, nawet w, jako ta drugoplanowa.
Mhm.
No Hopkins, no Hopkins jest zawsze, może nie zawsze, ale w ostatnich latach jest po prostu Hopkinsem.
Mhm. Ale to jest ten problem z Two Popes, z tym filmem.
E,
Czy, czy to film nie...
tak.
No, na pewno był robiony z celem, żeby był filmem bardzo opartym na dialogach, ale czy nie był filmem przegadanym?
Tak. No to nie jest, to nie jest film mainstreamowy zdecydowanie. W takim rozumieniu oczywiście ma duże nazwiska i znane twarze, ale, ale ze względu na samą tematykę, yy, nawet w kontekście tego, że no z jednej strony oczywiście w Stanach Zjednoczonych katolicy to jest największa pojedyncza grupa religijna, no ale, ale, ale większość Stanów Zjednoczonych to jest jednak kraj protestancki i, i myślę, że, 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 to, że, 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 że nawet sama formuła tego filmu i opowieść tego filmu dla wielu Amerykanów jest po prostu nie, nie, nie do końca interesująca i jakieś tam napięcia wokół Watykanu, yy, prawda, czy w ogóle samego yy, tronu papieskiego są pewnie o wiele żywsze i bardziej interesujące dla Europejczyków niż, niż wielu Amerykanów.
Mhm. Mhm. To prawda. Mhm. Zanim e, przejdziemy sobie do podsumowania i tego, z kogo widzimy jako zwycięzców tej gali, musimy chociaż wspomnieć o Bożym Ciele, czyli polskim akcencie w tym roku.
Tak.
E, kilka lat temu była Ida, nasz pierwszy wielki taki sukces po latach. Potem była Zimna Wojna i teraz mamy właśnie Boże Ciało. Czy jest to poniekąd znak, symbol tego, że polska kinematografia się gdzieś zakorzenia coraz bardziej w tym amerykańskim przemyśle? Czy to bardziej są takie, znowu powiedzmy polityczne, gdzieś tam może takie zagrywki, czy jakieś takie społeczne bardziej podziękowanie za coś? Jak rozumieć ten polski napływ e, filmów w tej nomin- w tej kategorii film zagraniczny?
No to, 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 to jest też złożone pytanie, bo z jednej strony na pewno powoli z każdym rokiem rośnie świadomość tego nowego kina polskiego, czyli już nie pokolenia Zanussiego, Wajdy, czy nawet jeszcze wczesnego Polańskiego, więc rośnie świadomość zarówno w Stanach, jak i poza Stanami, że, że w polskim kinie dzieje się, dzieją się rzeczy i dzieją się ciekawe i takie bardzo eklektyczne.
Mhm.
I myślę, że ta nominacja jest, jest w jakimś stopniu no tak, takim oddaniem sprawiedliwości, też takim uhonorowaniem, że w zasadzie widzimy was.
Mhm.
Że, że to nie tylko tym starszym pokoleniem Polska, polskie kino stoi. No z drugiej strony myślę, że w tym roku no, no nie mamy co liczyć na tego Oscara, bo raz, że jest mocna konkurencja, dwa, że film z kraju, który mimo wszystko jednak na mapie amerykańskiej czy północnoamerykańskiej nie jest największą czy najważniejszą kinematografią nie anglosaską, nazwijmy, w tak krótkim czasie po poprzednim Oscarze, to, no to, to się nie może wydarzyć.
Jest wybitnie mocna konkurencja w tym roku w tej kategorii. Mhm. Ciężko.
To się nie może wydarzyć i no w zeszłym roku to wiadomo, że z Romą prawie każdy musiał przegrać. Natomiast to, tak, no to jest jeszcze za, za świeże i myślę, że ta nominacja jest, jest jakimś tam sukcesem, że w tej piątce, tak, ile ich zostało w tym roku nominowanych, patrzę, że w tej piątce to jest, to jest, to jest to już duża rzecz.
Mm, tak, piątka. Piątka, piątka. Ale czy Boże Ciało trzyma poziom Zimnej Wojny? Czy to jest film, który faktycznie ma ten swój statement?
No to są, to jest inny film bardzo, to jest bardzo inny film i no trudno porównywać, chociaż pewnie tak, na pewno Zimna Wojna była bardziej w jakimś tam stopniu bliższa z kolei Idzie, czyli wcześniejszemu wielkiemu sukcesowi.
Mhm.
No Boże Ciało jest trochę innym filmem. Czy trzyma poziom? No, trudno mi powiedzieć. Ja no, polskie kino znam akurat na tyle, na ile powinno się znać, ale też nie oglądam wszystkiego, więc też trudno mi powiedzieć, na ile jest to film wyjątkowy na tle w ogóle filmów wydanych w Polsce, czy zrealizowanych w Polsce w zeszłym roku.
Mhm.
Jest to na pewno bardzo film interesujący. Myślę, że tematyka jest trochę też może mniej chodliwa, ale też taka mniej uniwersalna w porównaniu do na przykład Zimnej Wojny.
Wydaje mi się, że Ameryka trochę coraz bardziej lubi takie tematy poruszać w swoim kinie. Tylko nie wiem, czy może jest gotowa na ten taki temat z kina, który nie jest ich własnym kinem.
Tak, ale to wracamy do tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli że, że dla, z jednej strony dla wielu Amerykanów to jasne, to są interesujące tematy i natomiast to nie jest taki rezonans powszechny.
Mhm.
Przy czym ponownie nawracamy co innego. Ja, ja cały czas mówię o Amerykanach i widzach amerykańskich, czy widzach, którzy oglądają tą ceremonię, natomiast no, wybiera rzeczywiście ktoś inny. I dokładnie wracam do tego, nie wiemy kto.
Prawda.
Wiemy, jakiego rodzaju kategorie członków Akademii mogą głosować. Natomiast ilu z nich w ogóle, ilu z nich z każdej kategorii głosuje w danym roku, nie mamy pojęcia, więc, więc są lata pewnie, kiedy może Większą rolę odgrywają w tym głosowaniu tacy, powiedzmy, czy to krytycy, czy yy, jest przecież tam garści akademików i, i yy, czy recenzenci, a są inne lata, gdzie pierwsze skrzypce w wybieraniu odgrywają no, ci insiderzy przemysłu, czyli praktycy i ich perspektywa jest zupełnie inna.
Tego nie wiadomo, nie wiemy. Mhm. Mhm.
Często też troszeczkę, no nie wiem czy skażona, ale tak podkoloryzowana różnego rodzaju prywatnymi układami,
Z pewnością, z pewnością tak jest.
czy przyjaźniami nawet w wielu przypadkach.
Na zakończenie zbawmy się może delikatnie we wróżbitów i obstawmy, kto tego dziesiątego lutego wyjdzie faktycznie z statuetką, a kto niestety się obejdzie smakiem. Jaki film, jacy aktorzy, kogo widzimy na podium? <laughs>
Poszedłbym do bookmachera, gdybym wiedział. Eee, mogę powiedzieć, jak ja bym sam miał wybierać, kogo ja bym wybrał.
Tak, tak, to jest pełna dowolność w tym momencie.
No to gdybym miał wybierać idąc, idąc od góry, czyli zaczynając od filmu, sercowo Pasożyta, natomiast pewnie tak bardziej trzeźwo może ten Tarantino w Hollywood, prawda?
Parasite. Mhm. Once Upon a Time in Hollywood.
Na aktora myślę, że wybrałbym ja jako ja, myślę, że Adama Drivera.
Jednak.
Albo Banderasa, ale może też DiCaprio. Na pewno nie wybrałbym mimo wszystko ja Phoenixa. Wśród aktorek myślę, że rzeczywiście Zellweger ma bardzo duże szanse.
Mhm.
Drugoplanowa męska, tak, Brad Pitt. Drugoplanowa żeńska
Laura Dern.
Laura Dern, ja bym tak.
Jednak.
I na reżysera, no właśnie.
Tu znowu mamy Irlandczyka, Jokera, tysiąc dziewięćset siedemnaście, Once Upon a Time in Hollywood i Parasite.
No i ja bym ponownie wybrał Bong Joon-ho i Parasite, ale myślę, że Tarantino rzeczywiście w tym zestawie ma większą szansę.
Parasite.
Chociaż może się zdarzyć, że wygra Phillips, ale to się trochę kłóci z moim sceptycyzmem w stosunku do Jokera. Czyli w tych... To ja bym, ja bym tak powybierał, ale to, ale to niestety nie ja wybieram.
Mhm. Czy czegoś jeszcze się możemy po tegorocznym rozdaniu spodziewać? Jakichś zaskoczeń, szoków, zmian, coś kontrowersyjnego?
No po samym rozdaniu może nie, no na pewno to co, to, co jakoś może mniej wybrzmiało w tym roku, to rzeczywiście po, po otwarciu zeszłorocznym na kobiety i niebiałych artystów, no znowu w tym roku jest bardzo biało i bardzo męsko i ta dyskusja być może jest troszeczkę mniejsza niż rok temu, czy też oczywiście zeszłoroczna, zeszłoroczne otwarcie było wynikiem no, de facto afery sprzed dwóch lat.
Mhm. Wracamy. Bardzo, bardzo. Mhm.
Natomiast to jest też pokaz, że to jest jak gdyby dobry przykład tego, że nawet jeżeli Hollywood, bo Oscary w pewnym sensie są takim publicznym symptomem tego całego systemu, Wcale niekoniecznie się otwiera na jakiś, na jakiś taki, taki egalitaryzm czy dostrzeganie, tylko że w momencie, kiedy jest kryzys, no to jest, no to jest alarm na pokładzie i, i w danym jednym roku robimy pewne gesty czy ruchy, które sugerowałyby zmiany mentalne czy takie światopoglądowe, bo to de facto częściowo też są.
Mhm.
Natomiast później, jak już przeminie medialna wrzawa, no to, no to jak gdyby to odchodzi na drugi plan i w tym roku myślę, że tak się stało, nie tylko ze względu, że coś innego działo się w świecie filmu, ale tego, co się dzieje w ogóle w świecie mediów amerykańskich, a w tej chwili Stany Zjednoczone żyją procesem impeachmentu, i, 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 i w, który jest, polaryzuje, ściąga polityczne jak gdyby, no plus nadchodzące wybory też, yy, który ściąga polityczną uwagę, więc automatycznie te polityczne pretensje, ale też wymagania wobec Oscarów jak gdyby zeszły na drugi plan i, i, i krytyka za znowu powrót do, tak, do białej, białej i męskiej fasady jest też przez to chyba częściowo o wiele mniejsza niż można by było się spodziewać.
Mhm. Drugi plan. Mhm. No dobrze, czy nasze e, obstawiania dzisiejszej wybory się sprawdzą i czy faktycznie Oscary nas czymś zaskoczą w tym roku? Dowiemy już się za kilka dni, bo to już ten dziesiąty luty.
Tak.
Dziękuję bardzo za trochę bardziej profesjonalny wygląd do tego rozdania. E, Wam bardzo dziękuję za, za oglądanie i no, dziewiątego, dziesiątego lutego już dowiemy się, kto wyjdzie z statuetką, kto się obejdzie smakiem i czy faktycznie Oscary jeszcze mogą nam, nas, nas czymś zaskoczyć. Dzięki.